Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczycie przepis na coś słodkiego, coś bardzo prostego w wykonaniu, ale mega, mega smacznego. Chrupiące rollsy, grubo nadziane kremem pistacjowym, czyli ostatnio wydaje mi się bardzo, bardzo popularnym czymś. Świat oszalał na punkcie pistacji, takie mam wrażenie właśnie w ostatnich miesiącach, już doszczętnie. Także ja postanowiłem coś przygotować właśnie na bazie kremu pistacjowego. Zobaczycie w dalszej części odcinka, co to będzie, ale już Wam teraz mówię i Was zapewniam, że jest to coś bardzo, bardzo pysznego i prostego w wykonaniu. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. Lecimy po 100 tysięcy na tym kanale jeszcze w tym roku, także zachęcam. Napiszcie w sekcji komentarzy, jak Wam się ten przepis podobał, a teraz już nie przedłużając, zabierajmy się do pracy.
Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od przygotowania rantu, w którym to będziemy piekli nasz krążek naszego obwarzanka, można powiedzieć, z ciasta francuskiego. Zakładam, że nie każdy ma metalowy taki rant, więc tutaj sposób na to, jak przygotować w domowych warunkach u siebie w kuchni takie coś. Potrzebujemy dosyć dużo, jak widzicie, folii aluminiowej, którą musicie pozginać, tak jak zobaczycie to za chwilę na filmie. Chodzi tutaj o to, moi drodzy, aby ciasto francuskie, krążek ciasta francuskiego w miarę dobrze trzymał się i ukształtował jakąś tam formę. Gdy nie będziemy tego mieli, raczej nam to się wszystko rozjedzie, ale jak nie macie, nie chcecie tego robić, nie jest to konieczne, po prostu ten kształt będzie nieco inny później, ale w smaku przecież będzie to samo. Mamy tutaj zagięty, dosyć wysoki, teraz jest miękki, ale podczas pieczenia, jak tutaj dobrze sobie zamkniecie wszystko, można tu jeszcze pozawijać, podociskać, to naprężenia spowodują to, że on tu się nie powinien nam raczej otworzyć i jako tako złapie okrągłą formę. Ale to na razie na bok i zabieramy się, moi drodzy, za ciasto francuskie. Ja zrobię jednego większego, takiego instagramowego, żeby to fajnie wyglądało, żeby był do nagrania dobry, czyli efektywny. Wy, jeżeli chcecie, możecie zrobić oczywiście kilka mniejszych.
O właśnie, jeden płat gotowego ciasta francuskiego. Możecie robić oczywiście sami w domu, jednak to jest czasochłonne i kosztowne tak naprawdę. A tutaj taki płat macie gotowy za kilka złotych. I teraz taki oto płat musimy pokroić powiedzmy na 4 części, żeby zrobić to jak najbardziej równo. Najpierw płat staramy się przekroić jak najbardziej idealnie na pół. I teraz każdą z połówek ponownie na pół. I teraz ściągamy. I teraz rolujemy. Nie pozostaje nic innego, jak tylko to zawinąć w taki oto prosty sposób. I kolejny pasek na kolejną warstwę. Przygotowałem właśnie blaszkę pokrytą papierem do pieczenia. Na razie delikatnie odstawiamy tego delikwenta. Rant też na razie na bok. Spójrzcie jeszcze raz, jak to wszystko wygląda. Włączyć możecie również i piekarnik do około 180-200 stopni Celsjusza i piec będziemy to cudo, aż nam się zarumieni i zrobi takie, jak być powinno, ale jakie, to zobaczycie dopiero po upieczeniu. Teraz potrzebujemy jajko. Jedno jajko wbijamy do miseczki i za pomocą pędzelka nacieramy naszą kluchę z ciasta z każdej strony dokładnie właśnie jajkiem, tak żeby po upieczeniu miała fajny brązowo-złoty kolor. Na to kładziemy rant nieco zmniejszony. Można również tutaj położyć jakieś naczynie żaroodporne, tak żeby ta forma nie szła w górę. Raczej nie powinna, tylko bardziej rozlewała się na boki. Pieczemy na złoto-brązowy kolor w temperaturze, jaką przed chwilą powiedziałem, a w międzyczasie my zabierzemy się za przygotowanie tego wspaniałego kremu. I przygotowujemy, moi drodzy, teraz to przepyszne nadzienie. Oczywiście potrzebne nam będą pistacje, w zasadzie krem pistacjowy, jednak żeby tego nadzienia było nieco więcej, czymś musimy to wypełnić, chyba że chcecie inwestować pieniądze w kilka słoików właśnie kremu pistacjowego, który dobry nie jest tani.
Za słoiczek trzeba liczyć około 20-25 zł. Ja dodaję tutaj jeszcze mascarpone. Pozwoliłem sobie nieco podgrzać ten krem, bo ciężko wychodził, także wlewam go w zasadzie do mascarpone. Nie pozostaje nic innego jak połączyć te dwa składniki razem ze sobą. Ja pomogę sobie blenderem. I wszystko, moi drodzy, gotowe. Jak widzicie, mam upieczone dwa krążki. Jeden zrobiony z 4 płatów, ten zrobiony nieco mniejszy z 6. Jeszcze postanowiłem zrobić, ale też poza kamerą. I zrobimy sobie po prostu dwie formy, jedno większe, drugie mniejsze. Piekło się około 30 minut. Tego ciasta jest jednak dosyć dużo, także musicie zwrócić uwagę przede wszystkim na kolor. Chodzi o to, żeby był złoto-brązowy. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda. On się kruszy. Od dołu jest przepięknie marmurkowy, przepięknie widać wszystkie warstwy, nieziemsko pachnie. Przestudziłem, prawie są całkowicie zimne. I takie oto należy nadziewać. Kiedy byście nadziali ciepłe, ten krem by Wam się rozjechał, wszystko by pływało, lało się i tak dalej. Także nie polecam po prostu, chyba że już nie możecie się doczekać tego przepysznego smaku. I teraz takie oto nadziane rollsy stroną, z której wkładaliśmy farsz, moczymy jeszcze obficie w tym kremie pistacjowym. Niech to się wszystko aż wylewa, niech tego będzie bardzo dużo. I nie pozostaje, moi drodzy, nic innego, jak tylko pokazać Wam, jak on wygląda w środku. Otwórzmy sobie tego mniejszego. Multum kremu. Zobaczcie, kto by takiego nie zjadł, dajcie znać w sekcji komentarzy, czy lubicie pistacje. Ja uwielbiam. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek i subskrypcję. Mi ślinka leci, zajadam. Do zobaczenia.